W sercu Warszawy, w imponującym wieżowcu ze szkła i stali, mieściła się siedziba Technovision, jednej z najbardziej obiecujących firm technologicznych w Polsce. Tego deszczowego poniedziałkowego poranka atmosfera w biurze była jednak daleka od optymistycznej. Dyrektor generalny, pan Kowalski, stał przed ogromnym ekranem w sali konferencyjnej, otoczony przez pięćdziesięciu najlepszych inżynierów w kraju. Każdy z nich posiadał imponujące C V. Absolwenci prestiżowych uczelni, laureaci międzynarodowych konkursów programistycznych, specjaliści z wieloletnim doświadczeniem. Panowie i panie, rozpoczął Kowalski, jego głos drżał lekko. Mamy poważny problem. Nasz główny system zarządzania danymi całkowicie odmawia posłuszeństwa. Klienci tracą dostęp do swoich danych, serwery ulegają awariom co pięć minut, a my otrzymujemy setki skarg dziennie. Jeśli nie rozwiążemy tego w ciągu tygodnia, stracimy wszystkie kontrakty. Firma może zbankrutować. Przez ostatnie dwa tygodnie zespół inżynierów pracował dzień i noc, sprawdzali każdą linijkę kodu, analizowali logi systemowe, przeprowadzali niezliczone symulacje. Whiteboard w sali konferencyjnej był pokryty równaniami, diagramami i notatkami w różnych kolorach. Kubki po kawie piętrzyły się na stołach, a zmęczenie malowało się na twarzach wszystkich obecnych. Próbowaliśmy wszystkiego, powiedział główny architekt systemu, doktor Nowak, poprawiając okulary. Przebudowaliśmy całą architekturę bazy danych, zoptymalizowaliśmy algorytmy, zwiększyliśmy moc obliczeniową serwerów. Nic nie działa. Co więcej, z każdą naszą próbą naprawy system staje się jeszcze bardziej niestabilny. W głębi sali siedziała młoda kobieta, która nie należała do zespołu inżynierów. Była to Zosia, dwudziestoczteroletnia kelnerka z pobliskiej kawiarni Umarka, która codziennie dostarczała zamówienia do biura Technovision. Tego dnia, ze względu na intensywną pracę zespołu, poproszono ją, żeby została i obsługiwała pracowników przez cały dzień, donosząc im kawę i przekąski. Zosia była znana ze swojej nieśmiałości. Rzadko mówiła więcej niż dzień dobry i proszę bardzo. W szkole zawsze siedziała w ostatniej ławce, unikając zwracania na siebie uwagi. Po ukończeniu technikum ekonomicznego nie miała odwagi aplikować na studia, choć nauczyciele zachęcali ją, mówiąc o jej niezwykłych zdolnościach analitycznych.
Teraz siedziała cicho w kącie, próbując być niewidoczna, podczas gdy najwybitniejsze umysły w branży debatowały nad problemem. Ale coś nie dawało jej spokoju. Od kilku dni, przynosząc kawy i słuchając fragmentów rozmów inżynierów, zauważyła pewien wzorzec. Może to problem z synchronizacją czasową między serwerami? Zaproponował jeden z młodszych programistów. Sprawdziliśmy to już pięć razy, westchnął inny. Wszystkie serwery są idealnie zsynchronizowane z atomowym zegarem czasu. To nie może być przyczyna. Dyrektor Kowalski opadł na krzesło, chowając twarz w dłoniach. Mamy jeszcze pięć dni. Co zrobimy, jeśli nie znajdziemy rozwiązania? Cisza wypełniła salę. Atmosfera była przygnębiająca. Niektórzy inżynierowie patrzyli w swoje laptopy z rezygnacją, inni bezradnie wpatrywali się w ekran z błędami systemowymi. Zosia czuła, jak jej serce przyspiesza. Chciała coś powiedzieć, ale strach ją paraliżował. Kim ja jestem, żeby zabierać głos wśród tylu ekspertów? Myślała. Oni mają dyplomy z najlepszych uczelni, a ja jestem tylko kelnerką. Na pewno się pomylam. Ale ta myśl nie chciała jej opuścić. Im dłużej słuchała, tym bardziej była przekonana, że dostrzega coś, czego nie widzą inżynierowie. Jej ręce zaczęły się pocić, a w gardle poczuła suchość. Przepraszam. Wyszeptała tak cicho, że nikt jej nie usłyszał. Spotkanie trwało dalej. Inżynierowie zaczęli omawiać kolejny plan działania, kompletną przebudowę systemu od podstaw, co zajęłoby co najmniej miesiąc. Wszyscy wiedzieli, że to desperacka próba, skazana na niepowodzenie w tak krótkim czasie. Zosia obserwowała, jak napięcie w sali rośnie z każdą minutą. Dyrektor Kowalski rozmawiał przez telefon z głównym inwestorem, próbując tłumaczyć sytuację. Jego głos był coraz bardziej zdenerwowany. Przez słuchawkę dochodziły podniesione tony. Inwestor wyraźnie nie był zadowolony. Tak, rozumiem państwa obawy. Dajemy z siebie wszystko. Nasz zespół pracuje bez przerwy. Kowalski zakończył rozmowę i spojrzał na zebranych. Mamy trzy dni. Inwestorzy dają nam trzy dni, nie pięć. Potem wycofują fundusze. Panika ogarnęła salę. Inżynierowie zaczęli mówić jeden przez drugiego, proponując coraz bardziej desperackie rozwiązania. Atmosfera stawała się chaotyczna. W tym momencie Zosia poczuła, że musi coś zrobić. Przypomniała sobie słowa swojej babci, która zawsze mówiła: Zosiu, czasem największą odwagą jest podnieść rękę, gdy wszyscy milczą. Wzięła głęboki oddech. Przepraszam.
Powiedziała nieco głośniej, ale wciąż nikt jej nie usłyszał w zgiełku dyskusji. Wstała z krzesła, jej nogi drżały. Przepraszam, powiedziała już znacznie głośniej. Sala nagle ucichła. Wszystkie głowy odwróciły się w jej stronę. Pięćdziesiąt par oczu wpatrywało się w nieśmiałą kelnerkę. Zosia poczuła, jak rumieniec zalewa jej twarz. Tak? Zapytał Kowalski, wyraźnie zaskoczony. Potrzebujesz czegoś? Ja, to znaczy... Zosia próbowała zebrać myśli. Słucham państwa już od kilku dni i chyba zauważyłam coś. Kilku inżynierów wymienił znaczące spojrzenia. Jeden z nich szepnął do kolegi: kelnerka będzie nam mówić, jak naprawić system? Doktor Nowak uniósł rękę, uciszając szeptających. Proszę, mów. W tej chwili każdy pomysł jest cenny. Zosia podeszła drżącymi nogami do wielkiej tablicy, na której inżynierowie rysowali diagramy systemu. Widzicie państwo te awarie? Zaczęła niepewnym głosem. One nie są przypadkowe. Słuchając waszych raportów przez ostatnie dni, zauważyłam wzorzec. Wzięła marker i zaczęła rysować oś czasu na tablicy. Tutaj o dziewiątej dwadzieścia trzy pierwsza awaria, tutaj o czternastej czterdzieści siedem druga, tutaj o dwudziestej jedenaście trzecia. Stawiała kropki na osi. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że to losowe momenty, prawda? Inżynierowie przyglądali się jej pracy z mieszaniną zaciekawienia i sceptycyzmu. Ale jeśli przeanalizujemy odstępy czasowe, kontynuowała Zosia, nabierając pewności siebie. Liczby zawsze były jej mocną stroną. W szkole, choć nigdy się nie odzywała, zawsze miała najlepsze wyniki z matematyki. Pierwsza awaria nastąpiła trzysta dwadzieścia cztery minuty po północy, druga osiemset osiemdziesiąt siedem minut po północy, trzecia dwieście jedenaście minut. I co z tego? Zapytał jeden z inżynierów z lekką irytacją. Jeśli weźmiemy różnicę między tymi liczbami, osiemset osiemdziesiąt siedem minus trzysta dwadzieścia cztery to pięćset sześćdziesiąt trzy, następnie tysiąc dwieście jedenaście minus osiemset osiemdziesiąt siedem to trzysta dwadzieścia cztery. Zosia zapisała liczby na tablicy. Widzicie? pięćset sześćdziesiąt trzy i trzysta dwadzieścia cztery to liczby Fibonacciego. W sali zapadła cisza. Doktor Nowak podszedł bliżej tablicy, przyglądając się obliczeniom. To niemożliwe, powiedział w końcu. Liczby Fibonacciego to naturalny wzorzec matematyczny. Jak mógłby wpływać na nasz system techniczny? Nie wiem jak, przyznała Zosia.
Ale wzorzec się powtarza. Sprawdziłam wszystkie awarie z ostatnich dwóch tygodni. Każda następuje według ciągu Fibonacciego, tylko w różnych skalach czasowych. Rozpoczęła się gorączkowa aktywność. Inżynierowie wyciągnęli laptopy i zaczęli weryfikować obserwacje Zosi. Minęło piętnaście intensywnych minut analiz. Ona ma rację, powiedział w końcu główny analityk danych, patrząc na ekran z niedowierzaniem. Wszystkie główne awarie faktycznie następują według ciągu Fibonacciego. Jak to możliwe, że my tego nie zauważyliśmy? Bo szukaliśmy problemów technicznych, odpowiedział cicho doktor Nowak, a nie matematycznych wzorców. Ale to wciąż nie wyjaśnia, dlaczego tak się dzieje i co ważniejsze, jak to naprawić. Zosia wciąż stała przy tablicy, jej pewność siebie rosła. Kiedy pracowałam w technikum nad projektem z ekonomii, studiowałam, jak pewne wzorce matematyczne pojawiają się w systemach finansowych. Ciąg Fibonacciego często występuje w przyrodzie i w algorytmach optymalizacyjnych. Nagle w jej oczach pojawił się błysk zrozumienia. Poczekajcie, mówiliście, że używacie algorytmu optymalizacji do zarządzania obciążeniem serwerów, prawda? Tak, potwierdził jeden z programistów. Algorytm genetyczny z funkcją fitness opartą na... na proporcjach złotego podziału, dokończyła Zosia z ekscytacją, która zaskoczyła ją samą. Złoty podział jest ściśle związany z ciągiem Fibonacciego. Jeśli wasz algorytm optymalizuje obciążenie według złotego podziału, a następnie system próbuje równoważyć serwery, może tworzyć sprzężenie zwrotne. Sala wybuchła ożywioną dyskusją. Inżynierowie zaczęli sprawdzać tę hipotezę, zanurzając się w kodzie algorytmu optymalizacyjnego. Następne godziny były najbardziej intensywne w historii Technovision. Zosia, która zwykle kończyła pracę o siedemnastej i wracała do swojego małego mieszkania, teraz siedziała w centrum zespołu inżynierów, pomagając im analizować problem, który odkryła. Doktor Nowak wyświetlił na dużym ekranie fragment kodu algorytmu optymalizacyjnego. Tutaj, wskazał palcem. Ten algorytm rzeczywiście używa proporcji jeden do sześćset osiemnaście złotego podziału do rozdzielania obciążenia między serwery. To miała być elegancka metoda zapewnienia optymalnej dystrybucji. Ale co się dzieje, kiedy system zaczyna sam się optymalizować? Zapytała Zosia, przeglądając notatki.
Młody programista, który wcześniej był sceptyczny wobec jej pomysłów, teraz gorączkowo pisał na swoim laptopie. Jeśli algorytm działa w pętli, każda iteracja mnoży poprzedni wynik przez złoty podział. To tworzy, o mój Boże, to tworzy sekwencję zbieżną do ciągu Fibonacciego. Dokładnie. Zosia była teraz całkowicie zaangażowana. Jej nieśmiałość ustąpiła miejsca intelektualnej pasji. I kiedy obciążenie osiąga pewne krytyczne wartości odpowiadające kolejnym liczbom Fibonacciego, system wchodzi w stan rezonansu. To jak mostowi, który zaczyna drgać z własną częstotliwością rezonansową. Analogia była błyskotliwa. Wszyscy inżynierowie natychmiast ją zrozumieli. Więc każda awaria, kontynuował doktor Nowak, to moment, gdy system osiąga kolejną liczbę Fibonacciego w sekwencji obciążeń, co powoduje niestabilność. I dlatego wszystkie nasze próby naprawy pogarszały sytuację, dokończył inny inżynier. Bo, dodając więcej mocy obliczeniowej lub zmieniając architekturę, nadal używaliśmy tego samego algorytmu optymalizacyjnego, który tworzył problem. Dyrektor Kowalski, który przez cały czas obserwował dyskusję z rosnącym niedowierzaniem, w końcu się odezwał: rozumiem diagnozę, ale jak to naprawimy? Mamy mniej niż trzy dni. Zosia zawahała się. To był moment prawdy. Myślę, myślę, że rozwiązanie jest prostsze niż się państwu wydaje. Nie trzeba przebudowywać całego systemu. Podeszła do tablicy i narysowała nowy diagram. Zamiast używać czystego złotego podziału, moglibyśmy wprowadzić niewielkie losowe odchylenie, powiedzmy plus minus pięć procent. To zniszczy idealną sekwencję Fibonacciego, zachowując jednocześnie ogólną efektywność algorytmu optymalizacyjnego. Wprowadzenie kontrolowanego szumu do systemu, zamyślił się doktor Nowak, to, to może zadziałać. To przypomina technikę stosowaną w systemach przeciwdziałania rezonansowi mechanicznemu. Ale jak upewnić się, że to nie spowoduje innych problemów? Zapytał główny architekt. Przez następne cztery godziny zespół pracował razem z Zosią, projektując rozwiązanie. Ona wnosiła swoją intuicję matematyczną i świeże spojrzenie, podczas gdy inżynierowie zapewniali techniczną ekspertyzę implementacji. To była prawdziwa współpraca, połączenie różnych perspektyw i umiejętności. O północy mieli gotowy prototyp. Programiści zmodyfikowali algorytm optymalizacyjny, wprowadzając kontrolowane losowe odchylenia, dokładnie tak jak zaproponowała Zosia.
Napięcie w sali było niemal namacalne, gdy uruchamiali zmodyfikowany system w środowisku testowym. System startuje, oznajmił technik monitorujący serwery. Obciążenie rośnie. Zbliżamy się do pierwszego krytycznego punktu, gdzie zwykle następowała awaria. Wszyscy wstrzymali oddech. Na ekranie wartości obciążenia systemu przesuwały się w górę, zbliżając się do liczby trzysta dwadzieścia cztery, momentu, w którym wcześniej zawsze następowała pierwsza awaria. trzysta dwadzieścia trzy, trzysta dwadzieścia cztery, trzysta dwadzieścia pięć, liczył technik. Przeszliśmy przez to. Żadnej awarii. Sala wybuchła okrzykami radości. Ale to była dopiero pierwsza próba. Czekajcie, powiedział doktor Nowak. Musimy poczekać na następny krytyczny punkt. Dopiero wtedy będziemy pewni. Minęło kilka godzin intensywnego testowania. System przeszedł przez wszystkie punkty krytyczne, które wcześniej powodowały awarię. Rozwiązanie Zosi działało. O szóstej rano, gdy pierwsze promienie słońca wpadały przez okna wieżowca, dyrektor Kowalski wstał i uścisnął dłoń Zosi. Uratowałaś firmę, powiedział z emocjami w głosie. Pięćdziesięciu najlepszych inżynierów w kraju nie mogło rozwiązać tego problemu, a ty, kelnerka z pobliskiej kawiarni, znalazłaś rozwiązanie w kilka godzin. Jak to możliwe? Zosia, znowu zaczerwieniona i nieśmiała po opadnięciu adrenaliny, odpowiedziała cicho. Oni szukali skomplikowanych technicznych rozwiązań, bo to byli eksperci techniczni. Ja po prostu patrzyłam na liczby i wzorce. Czasem świeże spojrzenie jest równie ważne jak doświadczenie. Następne tygodnie przyniosły dramatyczne zmiany w życiu Zosi. Historia o tym, jak nieśmiała kelnerka rozwiązała problem, którego nie mogli rozwiązać pięćdziesięciu inżynierów, rozeszła się błyskawicznie po branży technologicznej. Dyrektor Kowalski zaproponował jej stanowisko w dziale analitycznym Technovision. Nie mam wykształcenia w tej dziedzinie, protestowała Zosia. Skończyłam tylko technikum ekonomiczne. Wiedza z książek można się nauczyć, odpowiedział Kowalski. Ale takiego sposobu myślenia, jaki ty masz, nie da się wykształcić. Damy ci czas na naukę, zapłacimy za studia, jeśli zechcesz, ale chcemy, żebyś była częścią naszego zespołu. Zosia przyjęła ofertę, ale pod jednym warunkiem. Chciała wciąż pomagać w kawiarni u Marka w weekendy.
Właściciel, pan Marek, zawsze był dla niej dobry, gdy nikt inny nie chciał dać jej pracy ze względu na jej nieśmiałość. Jej historia stała się inspiracją dla wielu ludzi. Lokalne media napisały artykuł zatytułowany Kelnerka, która pobiła ekspertów. Zosia nie lubiła rozgłosu, ale rozumiała, że jej historia może pokazać innym, że nie trzeba mieć imponujących dyplomów, żeby wnieść wartościową perspektywę. W Technovision stała się członkiem specjalnego zespołu do rozwiązywania złożonych problemów. Jej rola była unikalna. Podczas gdy inżynierowie skupiali się na technicznych aspektach, ona szukała wzorców i anomalii, które mogły umknąć uwadze ekspertów zbyt głęboko zanurzonych w szczegółach. Doktor Nowak został jej mentorem. Wiesz, Zosiu, powiedział pewnego dnia podczas lunchu, twoja historia przypomniała mi coś ważnego. W nauce i technologii często wpadamy w pułapkę myślenia, że skomplikowane problemy wymagają skomplikowanych rozwiązań. Czasem najprostsze podejście jest najlepsze, a to wymaga świeżego spojrzenia. Firma nie tylko przetrwała kryzys, rozkwitła. Innowacyjne podejście do problemów, które reprezentowała Zosia, stało się częścią kultury organizacyjnej Technovision. Zaczęli zatrudniać ludzi z różnych dziedzin, psychologów, artystów, filozofów, tworząc interdyscyplinarne zespoły. Zosia sama zaczęła studia wieczorowe z matematyki stosowanej na Uniwersytecie Warszawskim. Nie dlatego, że ktoś jej kazał, ale dlatego, że odkryła w sobie pasję do liczb i wzorców, o której nie wiedziała, pracując jako kelnerka. Pewnego dnia, rok po tamtych wydarzeniach, została zaproszona na konferencję technologiczną jako prelegentka. Stojąc przed salą pełną ekspertów i specjalistów, poczuła ten sam strach, co wtedy w sali konferencyjnej Technovision. Ale tym razem był to inny rodzaj strachu. Nie bała się, że ją wyśmieją czy zlekceważą. Bała się, że nie przekaże właściwej wiadomości młodym ludziom siedzącym na widowni. Nazywam się Zosia, zaczęła. Jej głos był mocniejszy niż kiedykolwiek wcześniej. Rok temu byłam nieśmiałą kelnerką, która bała się zabierać głos. Dziś jestem analitykiem w firmie technologicznej i studentką matematyki. Nie opowiem wam baśni o cudownej przemianie. Wciąż jestem nieśmiała, wciąż się boję. Ale nauczyłam się czegoś ważnego. Sala słuchała w napięciu. Nauczyłam się, że wasz głos ma wartość, nawet jeśli, a może szczególnie jeśli, jesteście w pokoju pełnym ekspertów. Świeże spojrzenie, inna perspektywa, odwaga zadania głupiego pytania, to wszystko może być kluczem do rozwiązania problemu.
Pięćdziesięciu bryliantnych inżynierów nie mogło rozwiązać problemu nie dlatego, że byli niekompetentni, ale dlatego, że wszyscy patrzyli na niego z tej samej perspektywy. Opowiedziała swoją historię nie po to, by się chwalić, ale by pokazać, że różnorodność myślenia jest siłą, nie słabością. Największą lekcją, zakończyła, nie było to, że kelnerka pobiła inżynierów. Prawdziwą lekcją było to, że razem kelnerka i inżynierowie rozwiązali problem, którego żadna grupa nie mogłaby rozwiązać osobno. To była praca zespołowa różnych perspektyw. Przemówienie spotkało się z owacją na stojąco, ale co ważniejsze, po konferencji podeszło do niej kilkanaście młodych osób. Studentów, pracowników początku kariery, ludzi, którzy czuli się nieadekwatni w swoich rolach. Twoja historia dała mi odwagę, powiedziała jedna młoda kobieta. Jutro mam ważne spotkanie w pracy i bałam się zabrać głos. Teraz podniosę rękę. To był moment, w którym Zosia zrozumiała prawdziwy sens tego, co się wydarzyło tamtego dnia w Technovision. Nie chodziło o to, że była kimś wyjątkowym. Chodziło o to, że każdy jest wyjątkowy na swój sposób i że czasem największe przełomy przychodzą od osób, od których najmniej się tego spodziewamy. Wracając wieczorem do domu, Zosia przeszła obok kawiarni u Marka. Wszedł w środku, przywitała się z panem Markiem i założyła fartuch. Myślałem, że już nie pracujesz w weekendy, zażartował pan Marek. Obiecałam, że będę pomagać, odpowiedziała Zosia z uśmiechem. A poza tym to tu wszystko się zaczęło, słuchając rozmów, obserwując ludzi, ucząc się cierpliwości i uwagi. Ta kawiarnia nauczyła mnie więcej niż jakakolwiek sala wykładowa. I tak, nieśmiała kelnerka, która zmieniła firmę technologiczną i zainspirowała setki ludzi, wciąż robiła kawę w małej kawiarni w Warszawie, przypominając sobie i innym, że prawdziwa mądrość przychodzi nie tylko z dyplomów i tytułów, ale z otwartego umysłu, odwagi zabierania głosu i gotowości do spojrzenia na świat z innej perspektywy. Historia ta pokazuje, że każdy głos się liczy, a różnorodność perspektyw jest największą siłą każdego zespołu. Czasem rozwiązanie przychodzi z najmniej oczekiwanego źródła. Trzeba tylko mieć odwagę słuchać i mówić. Dziękujemy za obejrzenie tej historii. Jeśli podobała Ci się opowieść o Zosi i jej niezwykłej odwadze, zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych inspirujących historii. Napisz w komentarzach, z jakiej części świata nas oglądasz.
Bardzo ciekawe jest dla nas poznanie, skąd pochodzą nasi widzowie. Czy jesteś z Polski, Brazylii, a może z zupełnie innego zakątka świata? Daj nam znać. Pamiętaj, że Twój głos ma znaczenie bez względu na to, kim jesteś i skąd pochodzisz. Do zobaczenia w następnym filmie.